Witam was wszystkich. Dzisiaj też wróciłem z pracy. Od razu zatykę, zobaczcie, jak śmigają. Pięknie chodzą. Teraz kupeczką. Tu gołębnik. One chodzą. Nie ma bata, sezon lęgowy, jeszcze trochę można poczekać z nim. I tak u mnie taka kupeczka chodzi. 80 sztuk. Śmigają rakiety. Oprócz blajwinderki, reszta wszystko śmiga. Ładnie teraz poszły do góry. Gdzie tam wczoraj, a gdzie dzisiaj. Ładnie kręcą. Tu nic nie ma, żeby nie było. W duku pusto. Wszystkie chodzą. Może ich tak teraz dobrze nie widać, bo akurat kameruję innym telefonem. Ale o, tu są. Wybiły się ładnie. Chodzą. Sąsiedzi oczywiście nie ganiają. Myślałem, że może wypuszczą teraz, ale no niestety. Większość jasnych, panowie, jak widzicie, w moim stadzie nie pękają. Jest tam koło 15 Budapesztów. Kręcą ładnie. Tu ta blajwinderka, która nie chodzi. To wam mówiłem już wczoraj, jak nagrywałem. A te śmigają.
Jeszcze. O, zobaczcie teraz. Fajne ujęcie, samolot leci. One też kursują. Któryś tam się wybił od nich. O. Kręcą. Jeszcze miałem im ostatnio dać już trochę siana, żeby sobie nosiły na jajka, ale widzę, że tu nie ma co na razie zaczynać z tym lęgowym sezonem, bo <laughs> warto ich poganiać jeszcze. No mutaty na gołębniku to już tam w większości poznosiły, no ale on już dał siano wcześniej. A te chodzą. Wczoraj to już późno było, jak nagrywałem i też nie chciały tak pójść wysoko. Ale teraz się pięknie wzbiły i chodzą. Któryś tam górą cały czas odskakuje. Jeden. W ogóle też ładna pogoda dzisiaj jest. Także można było chociaż trochę poganiać, bo wczoraj to tak się trochę udało, bo w ciągu dnia padał deszcz. Później wróciłem, patrzę, nie pada, dobra, mówię, zagonię. A teraz to jest piękne, czyste niebo. No, śmigają. Dobra, dam pauzę. Zejdą do dachu, to nagram dalej. O, już spadają w sumie. Tylko zabiorę tykę. Jeszcze tyka stoi, także daję pauzę chwilę. Lądują lotniki.
Także to jest moje statko. Jak widzieliście, śmigają jak rakiety. Jak jest ładna pogoda, to jest na co popatrzeć. Tam jeszcze trzy górą chodzą, ale one zaraz usiądą. Tak ładnie chodziły, że jeszcze panowie przyprowadziły cepelkę obcą. Więc mamy obcego. Zaraz go łapiemy. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Lajkujcie, komentujcie. Niebawem więcej filmików. Pozdrawiam wszystkich. Na razie, cześć.